Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan. A dzisiaj był taki mm, mały wypad do Lombardu. Powiem Wam szczerze, jak już kiedyś wspominałem, no u nas nie ma szału, jest coraz gorzej, powiedziałbym, właśnie z grami na, na konsolki typu P S trzy czy Xbox trzysta sześćdziesiąt. Jeszcze tym razem trafiłem na takiego, powiedziałbym, Janusza biznesu, bo jaką gierkę bym nie chwycił, no to one po prostu są bez cen. No i pytając go na przykład o dany tytuł, bo było tam też kilka gier na Xboxa One, na których mi teraz mm, najbardziej zależy. Były też gry na P S cztery, no ale mówię, y, wybrany tytuł, jak go zapytałem na przykład o cenę, to on mi odpowiadał, że mam chwilę zaczekać. No i tam na smartfonie sobie stukał, stukał, stukał i no i wtedy mi podawał ceny. Powiem wam szczerze, no mega mnie to zaskoczyło, bo wyszukiwał chyba aukcję na Allegro i to nie takie mm, normalne, tylko takich Januszów biznesu i na przykład mi mówi, że dany tytuł, o kurczę, ale on skoczył, kosztuje tyle i tyle. Ja mówię, no, sorry, dzięki, ale już nie jestem zainteresowany, bo wiem, że te gry chodzą mm, nawet o połowę taniej, więc, więc podziękowałem. No i później przeszedłem właśnie na takie półeczki z P S trzy, z Xbox trzysta sześćdziesiąt, no i podobna sytuacja. Ja do niego mówię, że no trochę drogo, że no orientuję się mniej więcej w cenach, bo kolekcjonuję gry. Pokazałem mu kilka zdjęć mojej kolekcji, bo troszkę był niedowiarkiem. No i wtedy stwierdził, że chyba jestem bardziej obeznany w tych cenach niż on. No i wybrałem co kilka gierek, które może niechętnie, ale puścił mi po pięć złotych za sztukę. Więc to są oto gry. To może zaczynajmy na szybkiego. Ja pokażę, co, co nabyłem właśnie w tym Lombardzie. No i co udało się wyrwać za piątaka. To może zacznijmy sobie od P S trzy. A na P S trzy padło Assassin's Creed trzy. Powiem wam szczerze, że większość tych gier mam. Może jak, może nawet i wszystkie. No ale za piątaka i nie chciałem po prostu już, już taki zrezygnowany wychodzić z tego Lombardu, bo naprawdę sytuacja mnie zirytowała. Więc kupiłem to, no żeby nie wracać z pustymi rękoma, yy, no taki kawał drogi. Jest to komplecik.
Assassina. No i mówię, i kosztował mnie piątaka, więc warto było sobie wziąć. Nawet jeśli to będzie dubel, to gdzieś tam może na jakiś konkurs, czy do czegoś wpadnie. Kolejny tytuł Mir-, Mirror Edge. Gry nawet fajne, zadbane. Tak to się prezentuje. I tu też był komplecik. Więc było warto. Kolejna gra. Jest to wersja Essential Driver San Francisco. No i tutaj o, też jest komplecik. Tak wydawało mi się lekkie pudełeczko, ale jest komplet, więc fajnie. Kolejna gra za piątaka, Call of Duty Ghost. To chyba na bank mam. Mam też wersję na Xboxa One. Grę nigdy nie przeszedłem. Grałem, zainstalowałem, ale jakoś furory ten tytuł na mnie nie zrobił, więc już później do niego nie wracałem. Kolejna gra P S trzy, już ostatnia, to jest Assassin's Creed Brotherhood. To też wydaje mi się, że kiedyś mi się migło u mnie na regale, no ale głowy nie dam, więc no postanowiłem, że te, te, też wezmę. No i tutaj mamy też ponownie komplecik, więc myślę, że za piątaka było warto. No i tutaj mamy, y, cztery giereczki na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Też szału nie było, ale mówię, za pięć złotych, no szkoda by było nie wziąć. A jest to Skate trójeczka. Tak to mniej więcej się prezentuje. Pudełeczko jak na X trzysta sześćdziesiąt też w miarę zadbane. No i ponownie komplecik, więc myślę, że, że jest ok. Kolejna gra jest to P G R cztery. Bardzo lubię ten tytuł. Mam go chyba też już na, na Xbox trzysta sześćdziesiąt. No ale i tak postanowiłem, że może go zakupię. Gra naprawdę fajnie, fajna, spoko. No, jeździłem też na motocyklach, więc no ale tu nie mamy kompleciku. Sama płytka. Ja sobie to dzisiaj jeszcze wieczorem przetestuję, czy wszystko ładnie śmiga, żeby nie było, że, <laughs> że coś tam mi nie działa. Kolejna gra Sniper Ghost Warrior. Jest to pierwsza część tej serii. Tak to się mniej więcej prezentuje.
No i tutaj ciężar pudełka zrobił swoje, to już się tak spodziewałem właśnie, że będzie też książeczka. Więc fajny komplecik zadbany. No i ostatnia gra, jeśli chodzi o Xbox trzysta sześćdziesiąt, gra w polskiej wersji językowej. Tu chyba wszystkie są w polskiej wersji językowej, o ile się nie mylę. Tak to mniej więcej się prezentuje. No i tutaj pudełeczko jest leciutkie, ale jest książeczka. Może szału grubością nie robi, no ale jest komplecik, z czego też jestem mega zadowolony. No i to była ostatnia gra, które z serii Xbox trzysta sześćdziesiąt, które były nabyte dzisiaj w Lombardzie. Tak jak mówię, szału nie ma, chyba zacznę ponownie wszystko sobie szukać na aukcjach i, no i zamawiać do domu, bo te wypady już są coraz bardziej nieopłacalne. Więc co, to by było wszystko w tym odcinku. I standardowo, jeśli wytrzymałeś do końca, to wielki szacun. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!